Dzisiaj na warsztacie Baseus Blade, czyli powerbank, który będzie mógł naładować Twoje urządzenia mocą 100 W. Urządzenie dociera do nas w grubym tekturowym opakowaniu, tak więc nie musimy się obawiać, że jakieś będą problemy w trakcie transportu. Również na opakowaniu, na samym urządzeniu oraz na stronie, do której link macie w opisie filmu, znajduje się tabela, która wskazuje nam rozdział mocy na poszczególne złącza. Jeżeli chcemy korzystać z jednego złącza, to z tego jednego złącza możemy maksymalnie 100 W wydusić, tak jak jest to opisane na urządzeniu, ale oczywiście korzystając z kilku złącz możemy wydusić z jednego na przykład 60, z drugiego 30. No wszystkie te kombinacje mocy są wyszczególnione właśnie tam na tym pudełku, jak i na stronie, którą macie zlinkowaną w opisie filmu. Widzicie tutaj wyświetlacz, który jest schowany pod półprzezroczystym plastikiem. W momencie, kiedy on jest oświetlony mocnym światłem, no powstaje na nim taki artefakt. Jest to kwestia, można by powiedzieć, no nie wpływająca na jakość używania tego urządzenia, bo jak zgasimy światło, tego efektu nie widać. Niemniej jednak ze względów estetycznych zwracam wam uwagę, że w moim egzemplarzu coś takiego, co teraz widzicie na wyświetlaczu, występuje. Na spodzie urządzenia macie nóżki gumowe, które będą zapobiegały temu, żeby urządzenie się nie suwało, nie przesuwało na stole oraz żeby nam takiego stołu nie porysowało. Cała obudowa wykonana jest z plastiku. Jak widzicie również na urządzeniu ta tabelka z tymi wszystkimi danymi jest zamieszczona. Jeśli chodzi o złącza, to dwa klasyczne USB 1 i USB 2 out oraz dwa złącza USB typ C, które mają być złączami zarówno do zasilania samego powerbanku, jak i do zasilania urządzeń podłączonych do powerbanku. Jeszcze jeden element, który widzicie, to jest włącznik, który znajduje się po lewej stronie prezentowanego urządzenia. Będę korzystał z tego, że mamy to urządzenie naładowane na maksimum, tak więc na razie nie będę odpytywał portów, to zrobimy później. Na razie będę chciał je obciążyć 100 watami, zobaczyć, czy pociągnie i czy wytrzyma, czy się nie przegrzeje. Urządzenie wyposażone we wszelakie możliwe zabezpieczenia, czyli przed przeciążeniem oraz przegrzaniem. Wiadoma sprawa, baterie litowo-jonowe wymagają tego, żebyśmy bezpiecznie do nich podchodzili. W zestawie oprócz samego urządzenia znajdziecie przewód USB typ C, który jest wskazany jako przewód, który będzie mógł pracować z pełną mocą 100 watów. Tak więc tego urządzenia, tego przewodu będę używał. Do ładowania tak naprawdę potrzebujemy również ładowarki USB typ C. Pokazywałem Wam na kanale taką 65W ładowarkę i ona jak najbardziej jest do tego urządzenia wskazana, czyli powinniśmy mieć. Możemy też używać oczywiście ładowarki od siebie z telefonu, ale im większą moc ładowarki mamy, tym szybciej to urządzenie naładujemy. Jest i również ładowarka z mocą 100 W. Do ładowania on będzie zużywał maksymalnie 65 W, tak więc taka 65W ładowarka jak najbardziej nam wystarczy, żeby w jak najkrótszym czasie to urządzenie naładować. Zgodnie z tym, co jest wyszczególnione, pojemność urządzenia to jest 20 000 mAh, Oczywiście w zależności od różnego prądu i napięcia będzie to inaczej wyglądało, ale tak naprawdę chodzi nam tutaj o watogodziny i tak zmierzymy, ile tych watogodzin w tym urządzeniu się mieści. Powerbank podpięty, najpierw zrobię mu detekcję tego, co jest dostępne na złączu USB typ C. Jak widzicie, Quick Charge 2.0 do 12 V, Quick Charge 3.0 również do 12 V. I teraz najistotniejsza kwestia, czyli Power Delivery. Zobaczymy, w jakiej formie. Do 100 W, PD 3.0 i PDO6. Po wejściu w wyzwalacz, jak zwykle widzicie, że mamy 5 V 3 A, 9 V 3 A, 12 V 3 A, 15 V 3 A i 20 V 5 A. I oczywiście jest opcja szósta, czyli do 3,3 do 20 z maksymalnym prądem 5 A. Pierw może to sztuczne obciążenie wyresetuję, żebyśmy mogli zobaczyć, ile czasu będziemy mogli korzystać ze 100 W i jaką zgromadzoną mamy moc w tym powerbanku. Podpinam. Pierwsze co to może takie delikatne obciążenie byśmy zapięli powiedzmy do około tych 3 A. Proszę bardzo. Mamy 3 ampery, mamy w tym momencie 15 W, 26 W, 35 W, 44 W i teraz wychodzi 60 W, 19 V, prawie 20 V, 3 ampery. I teraz podciągniemy sobie obciążenie do tych maksymalnie 5 amper. Proszę bardzo, mamy 5 A, 20 V, czyli 100 W faktycznie z tego powerbanku możemy zassać do ładowania naszych urządzeń. Również spoglądając na wyświetlacz widzimy, że teraz używamy 20 V. Ja może zgaszę światło, żebyśmy mogli teraz podziwiać lepiej, bo nie będzie nam się to odbijało zniekształcenie, czyli mamy teraz zaznaczoną ikoną czerwoną, że jest pobierane napięcie. Napięcie jest 20 V 55 A i ten powerbank wystarczy nam na 37 minut pracy z mocą 100 W, czyli po 37 minutach on prawdopodobnie nam się rozładuje. Tak więc nastawiam timer na 30 minut i zobaczymy, co się będzie działo po 30 minutach. Sytuacja wygląda tak, żeśmy nie doczekali do pół godziny. Jest 28 minut 54 sekundy, 45 Wh, czyli to szło z pełną mocą 100 W. Co ciekawe, urządzenie się wyłączyło, ale wydaje mi się, że zadziałało zabezpieczenie termiczne, bo jest dość ciepłe. Tak to mniej więcej wygląda. 51 jest z tej strony, ono się już wyłączyło chwilkę, także na pewno zdążyło ostygnąć. Jest tutaj element, no, który wyczuwamy, że jest ciepły i wydaje mi się, że zabezpieczenie termiczne zadziałało.
I urządzenie się wyłączyło, czyli z pełną mocą 100 W nie rozładujemy do końca urządzenia, bo się po prostu przegrzeje. Mamy 29% jeszcze energii w tym urządzeniu. U mnie następuje jakiś problem z tym C1 złączem w tym moim egzemplarzu. Nie wiem, jak to będzie wyglądało normalnie, bo pokazuje się nam tutaj, że niby ładujemy, ale nie ładujemy tego z żadnym prądem i z żadnym napięciem. 29% mruga, czyli jak mruga, to ładujemy, jak się pali na stałe, to rozładowujemy, bo w momencie, kiedy przełączę to do drugiego złącza, czyli do tego C2, no to wtedy faktycznie zapala się kontrolka czerwona, jest rozpoczęty proces ładowania. Widać, że ładuje się 19 V i 3,2 A, czyli 65 W zasilacz nam do tego wystarczy i powerbank do pełna naładuje się w 50 minut. Tak więc ładuję go teraz do pełna i potem znowu mu zrobię proces rozładowywania, może tym razem na 60 W i zobaczymy, czy przy 60 W on będzie w stanie termicznie podołać. Niemniej jednak u mnie z tym złączem C1 mam jakiś problem, bo ani z niego nie mogę pobierać, ani nie mogę na nie, ani nie mogę ładować. Korzystając z chwili, że powerbank się ładuje, to jeszcze jest jeden element tego zestawu, a mianowicie taki miękki pokrowiec. Urządzenie możemy sobie do tego pokrowca schować. Jest ono w fajnej formie, no jest może takie bardziej rozpłaszczone, ale węższe, czyli gdzieś jeżeli do teczki, do aktówki chcemy włożyć, to jak najbardziej będzie nam wygodniej takie urządzenie przenosić. I tak jak powiedziałem i tak jak widzicie, jest do tego taki dodatkowy pokrowiec, który będzie nam zabezpieczał z jednej strony urządzenie przed porysowaniem, a z drugiej strony samym urządzeniem też sobie nic gdzieś w jakiejś walizce, teczce czy w innym miejscu nie uszkodzimy, no bo jednak cała obudowa jest wykonana z plastiku, tylko mamy gumowe te nóżki, które zapobiegają przesuwaniu i rysowaniu powierzchni, na której to urządzenie stoi. Również sam powerbank może stać w pionie. On ma krawędź taką płaską, że najmniejszego problemu nie ma, żeby go postawić sobie w pionie, ale producent przewidział, że urządzenie będzie leżało właśnie ze względu na te gumowe nóżki. Dochodzimy do końca ładowania powerbanku. Z punktu widzenia testowego w ogóle powerbank już oblał egzamin. Nie mogę go Wam rekomendować z tego względu, że się przegrzewa i nie jest w stanie się rozładować przy obciążeniu pełną mocą. Z drugiej strony jedno ze złącz również nie funkcjonuje, tak więc ja napiszę do mojego chińskiego dostawcy, żeby przysłał mi może nowe urządzenie, bo to nie spełnia moich wymagań. Wam mówię po prostu jak jest. Ja go zaraz spróbuję rozładować jeszcze z jakąś niższą mocą. Niemniej jednak no, estetyczne walory, czyli te takie artefakty w ogóle mi nie przeszkadzają, ale niedziałające jedno złącze i przegrzewanie się urządzenia w momencie, kiedy Korzystam z tej mocy, która jest zadeklarowana, no to eliminuję je niestety z mojej listy rekomendacyjnej. Nie wiem, czy to jest tylko ten jeden egzemplarz, który jest jakiś taki wadliwy, czy to ogólnie tak tymi urządzeniami wygląda. Ja Was informuję, widzicie, jak temat wygląda. Czekam do pełnego naładowania i próbuję go rozładować z tego jednego działającego złącza mocą 60 W. Jednym z elementów tego zestawu jest również przewód 100W i ten przewód funkcjonuje poprawnie. Tutaj żadnych uwag co do samego przewodu nie zgłaszam. Powerbank naładowany. Złącze C2. Tutaj sobie podłączę moje urządzenie pomiarowe pod to złącze. Powerbank się wybudza. Jeszcze raz robię detekcję protokołów i obsługiwanych napięć. Przypominam, że zielone to są te, które funkcjonują, czerwone to są te, które nie funkcjonują. No i zakresy, w jakich to funkcjonuje. Tutaj to wszystko zgłasza się tak, jak się zgłaszać powinno. Przepinam wtyczkę do C1. Jak widzicie, urządzenie się nie uruchamia, tak więc faktycznie u mnie, w moim przypadku to złącze C1 jest uszkodzone. Zobaczę może jeszcze te złącza klasyczne, jak one wyglądają, żeby już całość przebadać. Złącze numer 1 funkcjonuje, uruchamia się jak widzicie. Widzimy też detekcję protokołów, które są dostępne na klasycznym złączu USB typ A. No i tu jest w zasadzie wszystko, bo Power Delivery na tych złączach nie występuje, tak więc tu się już nie spodziewam czegoś przełomowego. Drugie złącze również przedzwoniłem, sprawdziłem, jakie protokoły, jakie napięcia są obsługiwane. I tutaj również to samo, co było na złączu numer 1. Wracam do działającego złącza. Włączę sobie obciążenie delikatnie. Ustawmy sobie je na 3 ampery. No, to już przekroczyłem. 3 ampery, jak widzicie, zadziałało zabezpieczenie. No, jest 3 ampery. I przejdźmy sobie na 20 V. W tym momencie mamy 59 W. No i zobaczymy, ile mocy jest zgromadzone i czy urządzenie się nam przegrzeje w momencie, kiedy będę je próbował rozładować mocą tych 60 W. Jak widzicie, mamy teraz, nawet może podkręcę nieco więcej, żeby już mi się tutaj wyświetliło 60.
O, jest już 63,14 ampera, 45 sekund. No i zobaczymy, czy się rozładuje do końca, czy się w trakcie znowu wyłączy ze względu na zabezpieczenie termiczne. Zbliżamy się do końca, tym razem wszystko przebiegło ok. Urządzenie pracowało ile? Zobaczmy, prawie godzinę i 60 Wh, czyli przez godzinę żeśmy 60 W z tego urządzenia wypompowali i rozładowaliśmy je do zera. Na razie jeszcze się nie wyłączyło, ale przypuszczam, że to nastąpi w kilka chwil. Jeśli chodzi o temperaturę, no to jest wyczuwalnie ciepłe, ale no widać, wyłączyło się teraz, już jest 0 i nie jest to spowodowane przegrzaniem, tylko wyczerpaniem się akumulatorów. Dobra, tyle jeśli chodzi o ten testy i te badania. Tradycyjnie zachęcam do komentowania, tradycyjnie zachęcam do oceny filmu, subskrypcji kanału, jak i odwiedzania strony testhub.pl.